Istnieje delikatna kwestia, która po cichu niepokoi wielu mężczyzn, zwłaszcza z wiekiem. To temat, którego omawianie bywa krępujące nawet z zaufanym specjalistą. Czy częstotliwość życia intymnego, czy to poprzez samozaspokojenie, czy bliskość z partnerką, wpływa na ogólny stan zdrowia, czy przynosi korzyści, czy potencjalne szkody. I kluczowy aspekt budzący niepokój, jak to wszystko wiąże się z ryzykiem rozwoju raka prostaty. Pora odrzucić domysły i zwrócić się do nauki, aby zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje. Serdecznie witam Was na moim kanale Potencja po 60. Aby to zrozumieć, należy pojąć, jak aktywność intymna może wpływać na męski organizm. Kluczową rolę w tym procesie odgrywa prostata, niewielki gruczoł wielkości orzecha włoskiego. Położona pod pęcherzem moczowym, działa niczym serce skomplikowanego mechanizmu. Jej głównym zadaniem jest produkcja wydzieliny prostaty. Jest to odżywczy płyn bogaty w cynk i enzymy, który zapewnia żywotność plemników. Jednak sam ten płyn to tylko jeden ze składników. Jak więc powstaje produkt końcowy? Płyn nasienny, czyli sperma, to wynik zgranej pracy całego systemu, prawdziwa symfonia składników. Pęcherzyki nasienne dostarczają główną objętość, zapewniając bogaty w energię płyn z cukrami. Jądra dodają głównych solistów, plemniki, które stanowią najmniejszą, ale najważniejszą część ejakulatu. Ta wieloskładnikowa mieszanina tworzy to, co nazywamy nasieniem. Ale jaki mechanizm wprawia ten złożony system w ruch i zapewnia jego kulminację? Ale zanim zaczniemy, bardzo ciekawi mnie, kim jesteście i skąd oglądacie to wideo. Napiszcie w komentarzach swoje imię i miasto. Zawsze jest mi miło czuć wasze wsparcie i widzieć, jak wielu z was śledzi mój kanał. Witam serdecznie wszystkich, którzy zaglądają tu po raz pierwszy. Nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych porad dotyczących męskiego zdrowia. No to zaczynamy. Kulminacja, czyli ejakulacja, to proces dwuetapowy. Najpierw następuje faza emisji. Wszystkie składniki zbierają się w cewce moczowej. Następnie przychodzi faza wyrzutu, gdy rytmiczne skurcze mięśni dna miednicy uwalniają płyn nasienny na zewnątrz. Sukces tego finału zależy od nienagannej koordynacji, połączenia między układem nerwowym a mięśniami, które działa jak precyzyjny dyrygent. Dlatego niektóre stany, jak cukrzyca czy skutki operacji na gruczole krokowym, mogą zakłócić tę harmonię. To zgrany mechanizm uwalniania.
A co się dzieje, jeśli do tego nie dochodzi? Czy gromadzenie się płynu nasiennego jest niebezpieczne? Wielu mężczyzn martwi się, co dzieje się z biologicznego punktu widzenia podczas długotrwałej wstrzemięźliwości i czy stanowi ona ryzyko. Współczesna nauka nie znajduje dowodów na to, że wstrzemięźliwość sama w sobie wywołuje ciężkie choroby. Jednak dla zdrowia prostaty ważny jest regularny przepływ płynów. Można ją sobie wyobrazić jako system, który potrzebuje ciągłego ruchu. Gdy ten przepływ słabnie, mogą pojawić się zjawiska zastoinowe. Jest to szczególnie istotne dla mężczyzn z diagnozą przewlekłego zapalenia prostaty, u których rzadka ejakulacja może nasilać zastój w narządach miednicy mniejszej. Zrozumienie tych procesów pomaga kształtować bardziej świadome podejście do własnego zdrowia i w porę zwracać uwagę na sygnały wysyłane przez organizm. Dbałość o męskie zdrowie obejmuje nieoczekiwane, ale naukowo uzasadnione aspekty. Regularna częstotliwość ejakulacji pomaga łagodzić objawy zastoju w gruczole krokowym. Ten fizjologiczny akt udrażnia przewody prostaty, zmniejszając wewnętrzne napięcie. Dodatkowy efekt skierowany jest na mózg. Orgazm uruchamia produkcję neurohormonów sprzyjających głębokiemu relaksowi, w tym prolaktyny i oksytocyny. Badanie z 2023 roku poświęcone zaburzeniom snu potwierdziło, wyraźnie ułatwia to zasypianie i poprawia jakość nocnego odpoczynku. I w ten sposób życie intymne pozytywnie wpływa nie tylko na prostatę, ale i na regenerację sił. Ale co nauka mówi o poważniejszych zagrożeniach? Jeśli wciąż tu jesteś, jestem ci naprawdę wdzięczny. To pokazuje, że poważnie podchodzisz do kwestii zdrowia, a może nawet do swoich relacji. Daj mi znać, że jesteś ze mną. Po prostu wpisz 1 w komentarzu poniżej. No to idziemy dalej. To prowadzi nas do głównego pytania, które nurtuje wielu mężczyzn. Czy istnieje związek między częstotliwością ejakulacji a ryzykiem raka prostaty? Innymi słowy, czy regularna aktywność może służyć jako forma ochrony? Nauka bada ten temat od dziesięcioleci, a wnioski są zaskakujące. Kluczowe badanie przeprowadził Uniwersytet Harvarda, obserwując prawie 32 tysiące mężczyzn przez niemal dwie dekady. Wyniki okazały się zdumiewające. U mężczyzn z częstotliwością ejakulacji 21 razy w miesiącu lub więcej, ryzyko rozwoju raka prostaty było o 33% niższe w porównaniu z tymi, którzy zgłaszali 4-7 ejakulacji.
Niezwykle ważny szczegół, sposób osiągnięcia celu nie odgrywał roli. Korzyść była związana z samym procesem fizjologicznym. Inne prace, w tym duży przegląd naukowy z 2018 roku, potwierdziły ten wniosek. Wysoka częstotliwość wydaje się być powiązana z niższym ryzykiem. Ale co dokładnie leży u podstaw tego mechanizmu ochronnego? Ważne jest, aby zrozumieć, te badania wykazały korelację, a nie bezpośredni związek przyczynowo-skutkowy. Opierają się na danych zgłaszanych przez samych uczestników, co może wprowadzać pewne niedokładności. Jednak gdy wiele badań wskazuje na ten sam kierunek, naukowcy szukają wyjaśnienia. Ostatecznej odpowiedzi jeszcze nie ma, ale istniejące teorie są logiczne. Pierwsza to przepłukanie systemu. Z czasem w wydzielinie prostaty mogą gromadzić się substancje zdolne do uszkadzania komórek. Ejakulacja działa jak wymiana oleju w silniku, usuwa stary płyn wraz z potencjalnie szkodliwymi składnikami. Druga hipoteza to równowaga hormonalna. Stabilna aktywność pomaga utrzymać hormony wpływające na prostatę na zdrowym poziomie, unikając wahań, które mogłyby prowokować nieprawidłowy wzrost komórek. Trzecia koncepcja to wzmocnienie odporności. Podobnie jak ćwiczenia fizyczne, aktywność intymna może stymulować siły obronne organizmu. Silny układ odpornościowy, niczym niezawodny system alarmowy, szybciej wykrywa i neutralizuje zagrożenia, w tym komórki z ryzykiem transformacji nowotworowej. Utrzymanie zdrowej aktywności staje się kolejnym elementem kompleksowej dbałości o długowieczność. Fizjologia życia intymnego jest bezpośrednio związana ze zdrowiem mężczyzny. Sam orgazm przynosi wymierne korzyści. Rytmiczne skurcze mięśni zwiększają dopływ krwi do gruczołu krokowego, pomagając łagodzić procesy zapalne. Jednocześnie obniża się poziom stresu oksydacyjnego, głównej przyczyny starzenia się i uszkodzeń komórek. Ale czy ten mechanizm jest wystarczającą ochroną? Jeśli wciąż tu jesteś, jestem ci naprawdę wdzięczny. To pokazuje, że poważnie podchodzisz do kwestii zdrowia, a może nawet do swoich relacji. Daj mi znać, że jesteś ze mną. Po prostu wpisz 1 w komentarzu poniżej. No to idziemy dalej. Częstotliwość wytrysków rzeczywiście może mieć działanie ochronne, jednak nie jest to główna metoda profilaktyki. Nie istnieje żadna magiczna liczba, która gwarantowałaby bezpieczeństwo. Prawdziwa, sprawdzona strategia ratująca życie to regularny nadzór medyczny. Algorytm działania jest jasny: coroczna wizyta u urologa, badanie krwi na poziom PSA i omówienie ze specjalistą zasadności badania per rectum.
Takie podejście to świadoma kontrola nad zdrowiem. To właśnie ono daje szansę na wykrycie choroby na wczesnym etapie, co radykalnie zmienia rokowania w walce z rakiem prostaty. Ale co jeszcze, oprócz medycyny, wchodzi w skład arsenału ochronnego? Ostatecznie, regularna ejakulacja to tylko jeden z elementów obszernego systemu dbania o zdrowie. Najważniejsze jego narzędzia to te, których skuteczność została potwierdzona naukowo. Są to rezygnacja z palenia i kontrola masy ciała. To wybór na rzecz naturalnej żywności z dużą ilością warzyw i minimum produktów przetworzonych. I oczywiście aktywność fizyczna. Siedzący tryb życia to ukryty wróg gruczołu krokowego i całego organizmu. Należy z ostrożnością podchodzić do obietnic cudownych środków z internetu. Dbanie o zdrowie to poważna praca wymagająca świadomego i odpowiedzialnego podejścia.